Witam wszystkich serdecznie na kanale wodklim Klimatyzacja Pompy Ciepła. Miło mi zaprezentować aplikację, dzięki której będziecie mogli Państwo sterować własnym klimatyzatorem Hyundai z dowolnego miejsca na świecie, w którym jest internet. Pokrótce chciałbym zaprezentować, jak zainstalować tą aplikację. Zapraszam. A więc dla urządzeń opartych na Androidzie pobieramy aplikację ze sklepu Play. Klikamy przycisk Zainstaluj. Otwórz i ukazuje się nam pierwszy panel w aplikacji. Tutaj możemy zacząć proces rejestracji. Możemy to zrobić na dwa sposoby. Rejestracja przez Facebook lub mail. My zrobimy maila. Zdarzają się osoby, które nie mają Facebooka, także mail będzie bardziej praktyczny. Klikamy zarejestruj się. Tutaj wprowadzamy własnego maila. Niżej hasło do aplikacji. Powtarzamy je. Następnym krokiem jest zalogowanie się do maila, odnalezienie tego maila, otwarcie, kliknięcie tego niebieskiego napisu po prostu, który przekieruje nas do aplikacji. Tutaj wpisujemy maila, hasło, zaznaczamy tą małą kreseczkę pod spodem i klikamy zapisz się. Gratulacje, to już połowa sukcesu. Następnie należy dodać urządzenie. Klikamy dodaj urządzenie. Tutaj aplikacja informuje nas o tym, żeby przyłączyć swoją klimę do sieci Wi-Fi. Następnie OK. Wtyczka, następny, zgodnie tutaj jak pokazuje nam, podpowiada sama aplikacja, także tutaj myślę, że nie trzeba tego już tak dogłębnie tłumaczyć. Wybieramy Wi-Fi, wpisujemy hasło do Wi-Fi. Tutaj możemy się na chwilkę zatrzymać. Są dwa sposoby na zarejestrowanie tej klimy, czyli skanujemy kod Q R lub robimy to ręcznie. Klikamy ustawienia ręczne, aplikacja wyszukuje nam nasz klimatyzator, zaznaczamy go, dajemy OK. Na tym etapie aplikacja konfiguruje urządzenie, lecz na, może też zapytać nas o to, żeby przyłączyć yy, nas do sieci rodzinnej. Wtedy zgadzamy się i klikamy, żeby wrócić do sieci rodzinnej. Ustawiamy nazwę urządzenia. Tutaj jest living room. Gdy aplikacja już jest zainstalowana, a urządzenie dodane do niej, to możemy uruchomić ją poprzez szybkie uruchomienie, klikając przycisk szybkie uruchomienia.
Wchodząc w nie, możemy zmienić tryby pracy, chłodzenie, osuszanie, wentylacja, tryb automatyczny, grzanie. Zmienić prędkość wentylatora. Włączamy tryb automatyczny. Możemy tutaj zmienić harmonogram, dodać harmonogram, ustawić, czy klimatyzator ma się, czy ma grzać, czy ma chłodzić. Dziękuję za uwagę. Myślę, że kolejnym jakimś filmem naszym będzie taki film, w którym pokażemy, jak wyczyścić filtry przy klimatyzacji, zrobić taki mały serwis pomiędzy serwisami naszymi gwarancyjnymi. Dlatego zachęcam do subskrybowania, żebyście mogli być na bieżąco z naszym kanałem. Coś może jeszcze się wymyśli takiego naprawdę, co może się przydać podczas użytkowania klimatyzatora. Cześć!